Dzień dobry, dzień dobry, witam serdecznie. 45. dzień Joseph. Pięknie, pięknie. Co jest? Piąteczek, kurczę. Uff. Dobra. Tak, tak. Chodzi o to, żeby tutaj po prostu zielone nie było obok zielonego. Ja w dalszym ciągu katarek, <clears throat> chrypeczka, co jeszcze? Więcej, więcej, kurwa, więcej. Dobra, kawę. Pyk. To do kartonu, tutaj do kosza. Znaczy się. Dobra, mamy to. Pudełeczko tu. Pyk. Dorzućmy tutaj od razu. I czekajcie, co ja chciałem? Nie kubki do kawy? A może do kawy? Co to jeszcze miało być? Mleko. No dobra. Mamy nabiał. Możemy klikać kup. Niech ten magazynier tam się trochę wykaże. No dobra. No, tu są do kawy. Dobra, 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 okej. Nieważne. Pstryk. Joseph. Jak tam? Przygotowania do weekendu? <laughs> Ja chciałem właśnie jeszcze zgłosić ci, co... O, czekajcie. O, tak jak... Ci, co oglądali poprzedni film. <laughs> Sorry, no niestety przycisnęło mi się, już tłumaczyłem się wcześniej, przycisnęło mi się wyłączenie mikrofonu, znaczy sam przycisnąłem. Chciałem coś tam zrobić i zapomniałem to odcisnąć, ale dograłem się po prostu, dograłem się. <laughs> Dobra, ty, bo tak się kręcę jak smród po gaciach. Zamiast tutaj się wziąć za coś, dobra, pierwsze będą frytasy, frytasy, frytasy. 4, 3, dobra, bierzemy te frytki. Ta, będą 3, to chyba najlepsze w ogóle. 3 razy będziemy frytki tutaj, a może nie? Dobra, zobaczymy. Wrzucimy sobie na razie tak. To sobie można położyć tutaj, taca, pstryk, pstryk. Teraz weźmy sobie nuggetsy. Też myślę, że można ze 2 razy nuggetsy dać. 3. 3 są w takiej, 4. Dobra, czyli bierzemy to. Dobra, weźmy to. Ech, co za łeb.
Nuggetsy. Dobra, to te frytki już można wrzucać. Ja nie wiem, na co czekasz. Na oklaski? Dobra. Co tutaj jeszcze mieliśmy? Kurczak burgera. Dobra, weźmy tego na przykład. Niech będzie, że ten. Że ten. Dobra. Nuggetsy. Dzięki, Mike. Dobra, wrzućmy to tutaj. No, wiedziałem, że on tak prostawia, bo on nie wie gdzie. No nie wie gdzie, no. Tu sobie rozkładam. O. Bo blisko, dlatego. 4 takie opakowania. Bo to chyba 4 akurat nuggetsy wychodzą. Znaczy 4 opakowania nuggetsów. Dobra. Mleko miałem wziąć jeszcze. Wysmażenie chyba już będzie dobrze. <laughs> No dobra, i tak wtedy, tak jak mówiłem wcześniej, tu sobie wezmę o burgerki, pstryk elegancko. Ze 3 takie zrobimy sobie, bo nie wiem, ile będzie potrzebna. Zaraz sprawdźmy. Dobra, to mamy jedne frytki. Dobra, to zostawiam na razie, póki co. Ej. A, mleko. Mleko, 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 ilość 2. Kawa z mlekiem obstawiam, że będzie. Blub, blub, blub. No, myślę, że będzie można wziąć taki jakiś dodatkowy bonusik, zrobić na zasadzie zagrać sobie z kimś i wystawić to na neta. Nikt tego nie pije. Splaszko. Aha, bo to jest ten. <laughs> Nikt nie pije tej niepodłączonej coli. Ciekawe dlaczego, nie? Dobra, weźmy sobie. Zamknij te drzwi, zamknij te drzwi. Kubeczki. Ty, ja nie brałem kubków już? Chyba nie. Dobra. Dobra, to będzie wszystko. Dobra. Dawaj, szybciutko, szybciutko. Tu są jeszcze. Pstryk. Ej, te jedne kubki musiał gdzieś położyć, nie? Tu są kawa, tu jest kawa. Dobra. <clears throat> Ja mu to później zdejmę, to może będzie mu łatwiej. Ale to już nie dzisiaj. Zaraz weekendzik, prawda? No to <laughs> trzeba się cieszyć z tego, co jest. Dobra.
Kubki? Czekaj. Dobra, okej. Dobra, niech będzie. To co, klasycznie papierki. Dobra. Mamy to. Tu sobie podsmażymy. Pstryk, pstryk, pstryk. 6 sztuk, elegancko. Pusta taca, to chyba weźmiemy sobie od razu dwa naraz, nie? Mhm. Okej. <laughs> Avanti. Avanti. Dobra. Oj, packa. Dobra. Na czas, Józef. Dobra, odstawiamy to. Co my tam mamy jeszcze? Taca. Tu tacę weźmiemy, położymy zaraz. Ty, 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 ty. Mówię, nie daję za dużo, bo nie wiadomo, co to będzie. Chociaż to i tak te bułki niepotrzebnie tak położyłem, ale dobra. Tu jest 9, czyli zaraz wezmę jeszcze jeden. Okej, dobra. I mamy to, dobra. I na bułeczki. Pyk, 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 pyk. Dobra, jeden tutaj w gratisie jakby był double burger. Na razie poczekamy sobie tak, o. Czekajcie, weźmiemy sobie tu. O, dobra, gitara. Dobra, co my tu mamy jeszcze? Dobra. Co za jeszcze dwa, nie? Pyk, pyk. 4. Dobra, niech będzie 4. Powinno wystarczyć. No, długo, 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 długo nic. Dobra. Nuggetsy są, frytasy są. Kawka, lody, pojemniki, dobra. Już niech się tylko to zesmaży i jedziemy z tym. Okej. Dobra, to już idę otwierać to. Co, Józef, otwieramy? Szybko, im bliżej do weekendu, tym lepiej, dobra. Szybciej minie. Dobra, dobra, dawaj.
Tararara, gra gitara. Już idzie do nas? Idzie do nas, dobra. No, dajesz, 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 dajesz. Okej. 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 I okej. Hello.
Hello?
Dobra, dzięki. Czyli tak, duże frytki, lody truskawkowe, duże frytki, splash cola, splashlight, nie, splash cola. Duże frytki. Ej, dawaj, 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 dawaj. Szybciutko. Ej, no odłóż to. I dwa razy lód. Raz, dwa. Okej. Dobra, gotowe. Bierz już to. Ja już czekam na kolejną tacę. Dobra.
Hey.
Proszę. Kawa była tam chyba, tak? Dobrze mówię? Kawa. Kawa i Mr. Hop. Kawa. I Mr. Hop. Szybko, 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 szybko. Dobra. Dobra, bierzesz to. Ja już mam kolejną tacę przygotowaną i proszę Państwa, pyk. Czekamy, czekamy, czekamy i bierzemy szybciutko.
Hey.
Dobra, hej. Co to tym razem? Nuggetsy. Upsi. Dobra. Co tam jeszcze? Kawa. Przede wszystkim kawa, bo ona się dłużej robi. Lody truskawkowe, lody truskawkowe i Yuma Berry. Yuma Berry. Okej. Kawa zrobiona. Yuma Berry. Dobra. Upsi. Dawaj, dawaj, dawaj.
Hello.
Dobra, to będą już burgery tam. Dość duże zamówienie. Kurczak, podwójny kurczak, okej. Pstryk. I tu masz tak, sałata. Okej, do tego 3 razy majo. Raz, dwa, trzy. Do tego 3 razy musztarda. Raz, dwa, trzy. 2 razy pikle. Raz, dwa. Okej. I do tego jeszcze jeden pomidorek. Pomidorek. Dobra, lecimy z tym. Pstryk. Chciał jumę i frytki małe. Frytki małe i jumę.
Hey.
Dobra. Bierz to. Hamburger. Szybciutko, szybciutko hamburger. I do tego ma być ketchup raz. Raz ketchup. 3 razy sałata. Raz, dwa, trzy. Dobra. Następnie bierzemy tutaj majo. 4 razy. Raz, dwa, trzy, cztery. Ok. I 3. Raz, dwa, trzy.
Hello.
Dobra. Pstryk, pstryk, pstryk. Dobra, lecimy, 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 lecimy. Pstryk, to ma być jeszcze kawa.
Kawa. Małe frytki, lody truskawkowe. Małe frytki. Lody truskawkowe. Mhm. Okej.
Hello?
Oj, czekaj, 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 czekaj. Bo tu mamy lody truskawkowe, podwójna kawa. Czyli podwójna kawa, lody truskawkowe i średnie frytki. Średnie frytki. Lody. Ej, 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 ej. Dobra. Dobra, tu mamy nuggetsy, kawa. Nuggetsy, kawa.
Hey.
Dobrze jest. I małe frytki. Nuggetsy, kawa, małe frytki. Okej. Tu już burger, jakiś podwójny kurczak burger, czyli znowu pstryk. Dwa razy. Raz, dwa. I do tego ma być trzy razy cebula. Raz, dwa, trzy. Mhm. Dobra, następne. Lody truskawkowe i średnie frytki. Truskawkowe i średnie frytki.
Hey.
Lody truskawkowe, średnie frytki. Czyli lody truskawkowe teraz. Lody truskawkowe. Duże frytki. Przecież całe mi zabierze, no. I to były co to jeszcze? Nuggetsy. Okej. I Mr. Hop.
Hello.
Mr. Hop. Raz, dwa. Ej, one, kurcze. Duże, okej. Gotowe. Pyk. Nuggetsy z kurczaka. No to będą ostatnie nuggetsy. Splash. Right, cola.
Hello.
Hello. Dwa razy. Aha, dobra. On musi mieć paragon. Okej. O ja, nuggetsy, czyli jednak. Czyli jednak nuggetsy! Dobra, wrzućmy to tutaj. Proszę sobie usiąść. Zaraz będziemy mieli nuggetsy. Pierwsze średnie frytki. Średnie frytki. No ja tego wcześniej nie rzuciłem. No dobra, szybko się zrobi. Pstryk. Pstryk. Średnie frytki. Mr. Hop.
Hello.
Dobra, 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 dobra. Niech się tam robi, niech się tam robi. Ten nuggetsów nie chcę, ale dobra, zaraz weźmiemy od niego to, tylko wyrzucę te nuggetsy już. Dobra, to w międzyczasie róbmy szybko. Mr. Hop. Mr. Hop. Do tego ma być to.
Hello.
Ok. Średnie frytki. Nuggetsy. Ok. Co on chce do picia? Splashlight Cola, Splashlight Cola. I dwa razy ten. O, nie tutaj. Stolik 14, dobra.
Hello.
Zaraz, zaraz, zaraz. Cyk, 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 ok. To ma być cheeseburger, tak. Dobra, cheeseburger. Gdzie ty chcesz go położyć? Na razie chyba na tacy, co? Dobra. Tylko dwa razy koło ten. Raz, dwa. Następny trzy razy sałata. Raz, dwa, trzy. Dwa razy majo.
Hello.
Raz, dwa. Raz musztarda. I do tego trzy razy. Raz, dwa, trzy. Cebula. I dwa razy pomidor. Raz, dwa. Dobra, mamy to. Szybko, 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 szybko. Splashlight i kawa. Kawa, ok. I splashlight. Dobra, proszę bardzo. I proszę bardzo, nie wiem, czy nam się uda to. Ok. Splashlight było na... Ok. Nie chciał podwójnie, prawda? To jest pojedyncza. Dobra, bierz to. Następny, co on tam był? Co on tam chciał? Cheeseburger znowu. Co za łeb. Okej, dawaj packę. Burger, kurczak. Dobra. No, pstryk, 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 okej. Cheeseburger, jeden ketchup, ketchup. Dwa razy sałata, raz, dwa, okej. I do tego miało być trzy razy musztarda, raz, dwa, trzy. I dwa razy. Dobra. Szybciutko, szybciutko. To jest stolik numer 6. Czyli tu.
Nuggets z kurczaka. No dawaj. I ostatnie lody truskawkowe. Lody truskawkowe. Szybko, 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 szybko. Dobra. Bierz to, bierz to. Okej. Ten miał być kurczak burger z sałatą. Dwa razy. Raz, dwa, sałata. I do tego majo. Majo raz. Raz majo. Okidoki. Dobra. Kładziemy tutaj. I co do tego jeszcze miało być? Splash cola. Oj. Splash cola. Podwójna kawa. Ojej. I lody truskawkowe. Lody truskawkowe. Raz, dwa. Lody truskawkowe. Tego napój. I podwójna kawa. Tylko to? No dobra, tylko i aż, można powiedzieć. O, rozluźniamy mięśnie, rozluźniamy teraz. <laughs> Dobra, kawa. Wypełnijmy to. No, usłyszałem tam, że ktoś się ucieszył, więc i ja się cieszę. Dobra, te nuggetsy zostawiamy, czyli jednak... Udało się. Dobra, zróbmy tutaj. I zróbmy tam obok tego. To jest jedne fryteczki? Jedne, dobra. Jedne fryteczki. No i jak sami widzicie, ileś tam tego zostało. Dobra, nie wyrzucaj, wykorzystaj. <laughs> Kto ma wiedzieć, ten wie. Dobra, tu, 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 tu. Okej. Nie wyrzucaj, wykorzystaj. Połóż to gdziekolwiek. Dobra, tacka tutaj. Druga tacka tutaj. Już możemy pochować te rzeczy. Dobra. Uzupełnijmy nasze plup, plup. Dobra, udało się. Teraz musztarda, plup i plup. Dobra, już nie ma. I teraz ketchup, plup i plup. Jeszcze jest. Ale nie jestem pewien tego tutaj. No, pewnie. Jeszcze coś tam zostało. Dobra, weźmy sobie szybciutko tutaj. Chyba więcej nie będzie. Musztarda.
Piu, ale skok to ma niezły. Dobra, to zostawiamy. A to sobie odłożę. Pstryk, czemu by nie? Zamknięte, zamknięte. Dobra, teraz tu szybciutko. To co, Joseph, zbieramy tacę. O, jest taca pierwsza, za ciebie płacę. Dobra. Całkiem przyzwoicie, całkiem przyzwoicie, powiem szczerze. 49. No, ładnie, ładnie. Nie jest to łatwe, ale warte swojej ceny. <laughs> Dobrze, dobrze. 24. No tutaj trochę tak malutko, ale to chyba były tylko napoje, nuggetsy. Czekam na takie duże zamówienie, takie, że to będzie stuwa pęknie. Ciekawe, kiedy stuwa pęknie. Dobra. Dobra, co my tutaj mamy? Kolejne. 36. 7. Za napój nawet przyzwoicie. Dobra, teraz tu. Następne. Ło, kolejny poziom 33. I ostatnie. Dobra, i zobaczmy. Tu jest dyszka. Ile jest tutaj? Też 5, czyli też 15 jak w poprzednim razem. No spoko. Dobra. Co tu więcej? Nic. Dziękuję bardzo serdecznie, Joseph, za dzisiejszą pracę. Spisałeś się, dzięki. Zamykamy? Zamykamy. Jutro będzie piękna pogoda. <laughs> Dobra, zobaczmy. Dzień 45 zakończył się. Liczba 15 klientów, otrzymane i zrealizowane zamówienia 15. Także ja jestem mega zadowolony, bo ten dzień dobrze nam poszedł, a przed nami weekendzik. To co? Życzę wam miłego weekendu. Dziękuję bardzo, że tutaj byliście. Trzymajcie się, do zobaczenia i czołem!